Czytamy Pismo Święte. Ja czytam, ale mam nadzieję, że Ty też czytasz, chociaż jakby warto sobie zdawać sprawę, że jedni z nas lubią słuchać, jak ktoś czyta, inni lubią czytać. Ja uwielbiam czytać, ale też uwielbiam słuchać i molestuję często mojego męża wieczór, <laughs> żeby mi czytał, <laughs> bo uwielbiam to po prostu. Pamiętam z dzieciństwa, kiedy nie było internetu, nie było też za bardzo nawet telewizorów, tak? Były takie czasy, ja jestem z tamtych czasów, to znaczy były telewizory, ale pamiętam do dzisiaj, że były przerwy w nadawaniu i ten taki, ten taki, ten taki pi, pi. No, generalnie zmierzam do tego, że wieczorami em, mama nam włączała radio i były bajki takie do, do, czytane i pamiętam, jakie to były najpiękniejsze chwile dnia, słuchanie tych bajek. E, więc e, my tutaj czytamy Pismo Święte, więc nie czytamy i nie słuchamy bajek, ale e, chcę tu powiedzieć, że e, jeśli nie czytasz, ale słuchasz, e, to też jest w porządku. Natomiast warto gdzieś tam sobie otwierać i tak swoim wzrokiem, zmysłem zobaczyć, doświadczyć, bo czasami gdzieś tam jakiś werset do nas wyraźniej wtedy się wybija. <laughs> Ja w ogóle bardzo lubię, czytając różne książki, lubię podkreślać, bo jestem wzrokowcem, więc gdzieś tam dobrze, nie wiem, po co o tym wspominam. Dzień dobry, pani Dorotka już jest, jak cudownie. Ja przechodzę do, do czytania, bo te nasze spotkania są w miarę krótkie, więc żeby tutaj nie przegadać, ale lubię też sobie pogadać. <laughs> I cieszę się, że jesteście. Więc widzę wiele osób, które jesteście regularnie i bardzo to doceniam. <clears throat> Księga Ezechiela, już kończymy, może nawet dzisiaj. Zawsze jestem podekscytowana, jak mamy przejść do kolejnej księgi, do kolejnego rozdziału i do, e, także już jestem podekscytowana, że będziemy już niedługo przechodzić do księgi Daniela. Ale księga Ezechiela naprawdę, kurczę, powiem wam, że gdybym jej nie przeczytała tak sama, tylko gdzieś tam ze słyszenia, e, w, tylko jakieś tam epizody, które są czytane, to, e, to w ogóle totalnie inaczej się doświadcza, nie wiem, czy też się zgodzicie, totalnie inaczej się doświadcza, jeśli tylko słyszymy jakieś wyrywki różnych fragmentów, niż jak się przeczyta całość. Podział ziemi.
A gdy losem podzielicie ziemię na własność dziedziczną, wydzielicie z ziemi jako dział dla Pana dział święty, dwadzieścia pięć tysięcy łokci wzdłuż i dwadzieścia tysięcy łokci wszerz. Ten dział w całej swojej rozciągłości będzie święty. Z niego będzie przeznaczone na miejsce święte pięćset łokci wzdłuż i pięćset łokci wszerz, w czworoboku z pięćdziesięcioma łokciami wolnej przestrzeni wokoło. Z tego działu odmierzysz dwadzieścia pięć tysięcy łokci wzdłuż i dziesięć tysięcy łokci wszerz. Na tym stanie świątynia, miejsce najświętsze. Jest to święty dział ziemi. Będzie on należał do kapłanów, którzy pełnią służbę w świątyni, przystępują do Pana, aby mu służyć. Jest to miejsce dla, na ich domy, stosownie do ich świętości. Dla Lewitów zaś, którzy pełnią służbę przy świątyni, będzie przeznaczony dział dwadzieścia pięć tysięcy łok-, długi i dziesięć tysięcy szeroki, będzie ich własnością na miasta do zamieszkania. Wzdłuż części wyznaczonej na dział święty przeznaczycie jako własność miasta obszar pięć tysięcy łokci szeroki i dwadzieścia pięć tysięcy łokci długi. Będzie on należał do całego domu izraelskiego. Lecz dla księcia wyznaczycie obszar z obu stron działu świętego i włas-, y, własności miasta, wzdłuż działu świętego i własności miasta po stronie zachodniej ku zachodowi, po stronie wschodniej ku wschodowi, a co do długości odpowiednio do długości jednego z działów plemion od granicy zachodniej do granicy wschodniej kraju. Będzie to jego własność w Izraelu, aby moi książęta już nie uciskali mole-, mojego ludu, lecz pozostawili domowi izraelskiemu pozostałą ziemię według jego plemion. Tak mówi Wszechmocny Pan, dość tego, książęta Izraela. Zaniechajcie gwałtu i ucisku, a wykonujcie prawo i sprawiedliwość. Zaprzestańcie wywłaszczać mój lud, mówi Wszechmocny Pan. Używajcie rzetelnych odważników, rzetelnej efy i rzetelnej bat. Efa i bat niech mają jednakową miarę, tak, że bat ma zawierać dziesiątą część homera, a efa także dziesiątą część homera. Homer niech będzie miernikiem wagi. Sykl ma mieć dwadzieścia gera, pięć sykli niech znaczy pięć sykli, a dziesięć sykli niech znaczy dziesięć sykli, a wasza mina ma wynosić pięćdziesiąt sykli. A taka niech będzie danina, którą będziecie pobierać: szóstą część efy z homera pszenicy i szóstą część efy z homera jęczmienia. A stawką daniny z oliwy niech, em, niech będzie dziesiąta część bat z każdego koru. Kor, podobnie jak homer, zawiera dziesięć bat. Należy się także Owca z trzody, jedna z dwustu, jako danina od plemion izraelskich na ofiary z pokarmów, na całopalenia i na ofiary pojednania, aby was oczyścić z grzechów, mówi Wszechmocny Pan. Cały lud pospolity jest obowiązany składać tę daninę księciu Izraela. Na księciu spoczywa troska o składanie całopaleń, ofiary z pokarmów, ofiary z płynów w dni świąteczne, w nowie i w, szabat, w sabaty i we wszystkie dni uroczyste domu izraelskiego. On ma się troszczyć o ofiary zagrzeszne i z pokarmów o całopalenia i ofiarę pojednania, aby dokonać przebłagania za dom izraelski. Tak mówi Wszechmocny Pan. W pierwszym dniu pierwszego miesiąca weźmiesz młodego cielca bez skazy i oczyścisz od grzechu świątynię. Kapłan weźmie trochę krwi ofiary zagrzesznej i pokropi nią podwoje świątyni i cztery narożniki obramowania ołtarza i podwoje bramy dziedzińca wewnętrznego. I tak samo uczynisz w siódmym miesiącu pierwszego dnia za każdego, który zgrzeszył przez pomyłkę albo z nieświadomości, tak oczywiście przybytek. W pierwszym miesiącu, czternastego dnia miesiąca obchodzić będziecie święto Paschy, przez siedem dni będziecie jedli chleby przaśne. W tym dniu książę przygotuje cielca za, cie, za siebie i za cały lud pospolity na ofiarę zagrzeszną. Przez siedem dni tego dnia, tego święta przygotować będzie, przygotowywać będzie jako ofiarę całopalną dla Pana codziennie przez siedem dni siedem cielców i siedem baranów bez skazy, a kozła codziennie jako ofiarę zagrzeszną. Jako ofiarę z pokarmów po jednej efie na, jed-, na każdego cielca i na każdego barana, nadto hin oliwy na efę. W siódmym miesiącu, piętnastego dnia tego miesiąca przez siedem dni, wiecie, tylko tak mi się teraz pomyślało, że gdybym nie była w Izraelu, to byłoby to dla mnie po prostu jakieś totalnie jeszcze bardziej abstrakcyjne <laughs> niż jest. Ale byłam i to często tak, jak, bo gdzieś tam tylko ze słyszenia znamy tę kulturę, to, to jest, może to być dla nas za mało, żeby rozumieć. Pamiętam, że gdy tam byłam, to doświadczanie tego e, wszystkiego, tej kultury właśnie, chociaż to tylko tam, nie wiem, dziesięć dni, a co dopiero <laughs> dłużej, e, no daje taki większy obraz. I totalnie inaczej się czyta i czy słucha o tych wszystkich mm, rzeczach. A więc tylko tak e, wspominam, bo może się trudno słuchać. E, Przepisy dotyczące świąt i ofiar. Tak mówi Wszechmocny Pan. Brama dziedzińca wewnętrznego zwrócona ku wschodowi będzie zamknięta przez sześć dni roboczych, ale w dniu sabatu będzie otwarta, tak samo będzie otwarta w dniu nowiu. Książę będzie wchodził od zewnątrz przez przysionek bramy i będzie stał przy drzwiach bramy, podczas gdy kapłani będą składać jego ofiarę całopalną i przebłagalną. Potem on odda pokłon na progu bramy i wyjdzie, lecz brama pozostanie niezamknięta aż do wieczora. A lud pospolity będzie oddawał Panu w sabaty i nowie pokłon u wejścia do tej bramy. Ofiarą całopalną, którą książę będzie składał Panu w dniu sabatu, będzie sześć jagniąt i jeden baran bez skazy. Ofiarą z pokarmów będzie efa na każdego barana, a ofiarą z pokarmów do jagniąt tyle, ile może, do tego oliwy jeden hin na efę. W dniu nowiu złoży cielca bez skazy i sześć jagniąt oraz barana bez skazy. Na ofiarę z pokarmów złoży efę do cielca i efę do barana, a do jagniąt tyle, ile może, do tego hin oliwy na efę. Książę wchodzi przez przysionek bramy wewnętrznej i wychodzi tą samą drogą. Lud pospolity przychodzi w dni uroczyste przed oblicze Pana, tak, że ten, kto wszedł przez bramę północną, aby oddać pokłon Panu, wychodzi przez bramę południową, a kto wszedł przez bramę południową, wychodzi przez bramę północną. Nikt nie będzie wracał bramą, którą wszedł, lecz wyjdzie bramą przeciwległą. Książę będzie wśród nich, z wchodzącymi wejdzie, z wychodzącymi wyjdzie. W święta i dni uroczyste ofiara z pokarmów wynosi efę na cielca i efę na barana, lecz na jagnięta tyle, ile może, do tego zaś hin oliwy na efę. Gdy książę urządza ofiarę dobrowolną, ofiarę całopalną lub pojednania, ofiarę dobrowolną Panu, otworzy mu się bramę skierowaną ku wschodowi. Ofiarę całopalną i ofiarę pojednania przygotuje tak, jak to czyni w dzień sabatu. Gdy wyjdzie, bramę po jego wyjściu zamyka się. Przygotuje baranka jedno, jednorocznego bez skazy, jak, jako codzienną ofiarę całopalną dla Pana przygotuje go w każdy poranek. A jako ofiarę z pokarmów przygotuje wraz z nią w każdy poranek jedną szóstą efy i jedną trzecią hinu oliwy, aby pokropić mąkę jako ofiarę z pokarmów dla Pana. Taki jest przepis o stałej ofierze całopalnej. W ten sposób będę składać w każdy poranek baranka ofiarę z pokarmów i oliwę jako stałą ofiarę całopalną. Tak mówi Wszechmocny Pan. Jeżeli książę chce coś ze swojej własności dziedzicznej dać jako dar jednemu ze swoich synów, będzie to własnością jego synów, jest to ich własność dziedziczna. A jeżeli chce on coś ze swojej własności dziedzicznej dać jako dar jednemu ze swoich sług, będzie to jego własnością aż do roku wyzwolenia. Potem wraca to do księcia. Tylko dziesięcina Tylko dziedziczna własność jego synów pozostaje ich własnością. Książę nie ujmuje niczego z dziedzicznej własności ludu, by go pozbawiać jego własności. Ze swojej własności może dać coś synom na własność dziedziczną, aby nikt z mojego ludu nie był wyzuty ze swojej własności. Potem wprowadzi mnie wejściem, które było z boku bramy, do hal świątyni zwróconych ku północy, przeznaczonych dla kapłanów, a tam było miejsce całkiem w tyle w kierunku zachodnim. I rzekł do mnie: oto miejsce, gdzie kapłani gotują ofiarę za przewinienie i ofiarę za grzeszną i gdzie pieką ofiarę z pokarmów, aby jej nie wynosić na dziedziniec zewnętrzny i nie przenosić świętości na lud. Potem wyprowadził mnie na dziedziniec zewnętrzny i kazał mi przejść do czterech kątów dziedzińca, a oto w każdym kącie dziedzińca był jeszcze dziedziniec. W czterech kątach dziedzińca były małe dziedzińczyki, czterdzieści łokci długości i trzydzieści łokci szerokości. Wszystkie cztery miały takie same wymiary. A dokoła nich był mur, dokoła czterech dziedzińców, pod murem zaś wokoło były urządzane paleniska. Wtedy rzekł do mnie: to są paleniska, na których słudzy świątyni będą gotować ofiary ludu. Potem zaprowadził mnie z powrotem do bramy przybytku, a oto spod progu przybytku wypłynęła woda w kierunku wschodnim, gdyż przybytek był zwrócony ku wschodowi, a woda spływała ku dołowi spod bocznej prawej ściany świątyni na południe od ołtarza. Potem wyprowadził mnie przez bramę północną i oprowadził mnie wokoło drogą zewnętrzną do bramy zewnętrznej, zwróconej ku wschodowi, a oto woda wytryskała z południowej strony. A gdy ten mąż ze szturmem mierniczym w ręku wyszedł w kierunku wschodnim, wymierzył tysiąc łokci i kazał mi przejść przez wodę, która sięgała mi do kostek. I znowu odmierzył tysiąc łokci i kazał mi przejść przez wodę, która sięgała mi do kolan. <clears throat> I znowu odmierzył tysiąc łokci i kazał mi przejść przez wodę, która sięgała mi do pasa. A gdy znowu odmierzył tysiąc łokci, był to już potok, którego nie mogłem przejść, gdyż wody wezbrały, a były tak głębokie, że trzeba by było w nich pływać, potok, którego nie można było przejść. Wtedy rzekł do mnie: czy widziałeś to, synu człowieczy? Potem kazał mi iść z powrotem brzegiem potoku. A gdy wracałem, widziałem na brzegu potoku bardzo dużo drzew z jednej i z drugiej strony. I rzekł do mnie: <clears throat> te wody płyną w kierunku okręgu <clears throat> wschodniego i spływają w dół na step i wpadają do morza, do wody zgniłej, która wtedy staje się zdrowa. I gdzie tylko potok popłynie, każda istota żywa i wszystko, od czego się tam roi, będzie żyło i będzie tam dużo ryb, bo gdy ta woda tam dotrze, wtedy będzie zdrowa, a wszystko będzie żyć tam, dokąd tylko dotrze potok. Rybacy będą stać nad nim od Engedi Aż do En-Eglaim. Tam będzie suszarnia sieci. Jego ryby będą tego samego gatunku, co ryby Morza Wielkiego i bardzo liczne, lecz jego bagna i bajora nie będą zdrowe, będą przeznaczone do zdobywania soli. Na obu brzegach potoku będą rosły różne drzewa owocowe, liść ich nie więdnie i owoc się nie wyczerpie. Co miesiąc będą rodzić świeże owoce, gdyż woda dla nich płynie ze świątyni. Owoc ich jest na pokarm, a liście ich na lekarstwo. I chyba tyle na dzisiaj. Na jutro sobie zostawimy krótki fragmencik, ostatni z księgi Ezechiela. O, ja cię. Dziękuję za wszystkie komentarze. Mm. <laughs> Słuchajcie, jestem świadoma tego, że narażam się na różne, różne komentarze, na hejt, więc nie dziwią mnie. Ale mam nadzieję, że serce osób, które je piszą, będzie z czasem miękło. <laughs> Całuję. Owocnych przemyśleń po dzisiejszym fragmencie, chociaż mamy kontynuację tego właściwie co wczoraj, czyli wizji świątyni z wszystkimi jej szczegółami. Więc na pozór może się wydawać, nie wiem, czy użyć tego słowa, że nudne, ale z drugiej strony właśnie tak jak wczoraj zachęcam do e, jakby budowania w sobie takiej, to jest taka postawa, potem się rodzi z tego umiejętność dostrzegania mm, rzeczy, które są inspirujące. I mnie to wczoraj zainspirowało w tych wszystkich <laughs> faktach suchych, to jak Pan Bóg bardzo jest rzeczowy i konkretny, nie? To mi się podoba. No, to całuję i do jutra. Pa.